Jazda.
Czemu to jest jakiś taki portal? A, bo się tepnął.
Jak stawia ci taki portal, to możesz to zamknąć, jak wprowadzić.
To jest Remnant. On jest za mną. On się depnął do tej szafy na daleko, co nie słyszeliśmy.
Drzwi otwiera, a ja kręcę dalej. Poszedł gdzieś.
Goni mnie.
Ja kręcę duży dalej. Wchodzi, idzie do mnie. Elo, idź stąd. Nie widzi to śladu. Przez okno przechodzi po tychy. Drzwi sobie otwiera, idę na szafę. Twój jest skręcony.
Ja mówię, że ktoś kręci, nie? Został nam tyle, my kręcimy tego, szubienicę i duży. I został jeden gen.
Ja pod dużym biegam, kopię duży. Idzie na mnie, duży jest clear, możesz iść.
Jak on skacze! Jak on skacze śmiesznie.
On fajnie skacze, nie?
No. On to śmiesznie wygląda.
Bo animację ma zajebistą.
Postarali się.
Remnanta będzie pewnie stawiał, więc ja mam go daleko.
Lok.
Gdzie to jest paleta?
LOL.
Oj.
Co się stało?
Zaraz będzie Nightfall.
Jaki co? Co będzie?
Masz blindnessa tak jak w nowym mycy teraz.
Nightfall.
A, fuck.
Nie widzisz po prostu nic.
Dobrze wiedzieć.
Anżyczy,
Bo wiesz, jaki Warden ci nakłada blindness, nie?
Anżyczy, Anżyczy.
Ta.
No to w DBD takie coś też jest.
Na palecie, na palecie.
Gdzie?
Zamykam kurwa szafkę, pierdolę to.
Wow, jesteśmy. Dobra,
Jakby miał heksa ktoś teraz w tych czasach.
świetnie.
Jakby był heks. Czy ja muszę to odpuścić? Gdzie on poszedł?
Do tamtej. On kampił na środku w ogóle.
Wraca.
Świetnie, ale zegar jest. Po co ty mnie stopujesz?
Nie wiem.
Ktoś tu ma buna.
Ale swinga zajebał. Idę do tego buno. To mam na stówę też.
Się zastanawiam, jak ja zrobiłem właśnie Volta z miejsca.
Mi się podoba, że on awczących kurwa zabija. Noob jebany. Monster już Shrine jest ogólnie.
Co to? Co? Jak on tu się nie odbił od ściany i tu tak wjechał?
Mnie ktoś ściągnie, czy będzie tak każdy stał?
Aha! Ja bym skipnął ten mecz.
Skip ten mecz?
No.
Takie zdanie, idę do Paris. Pierdolce mam.
Bot poszedł. Muszę stwierdzić, że jest Monster Shrine?
No jest Monster wczoraj na hakach na górze.
Ale po czym to stwierdzasz?
No bo widziałem czerwony znaczek.
To jest od lampy.
Nie no, ja miałem Monstrusa na górze.
To w piwni też powinniśmy mieć, a nie mamy.
O, nie ma XD. Ja miałem na górze tego, zobacz.
Ten Blade ma 1100 godzin.
Świetnie! Zajebisty Jake.
Blight, nie Jake. Cicho jesteś?
Co to było? Nie, powiedziałeś kurwa Jake.
Blight.
Jake.
Nie widzę skill checków. Dobra.
Czemu?
Bo żółte światło od glyfa mi je zasłaniało.
Great. Idziemy po typa. Nie wiem, gdzie jest brama w ogóle. Wiem, że są na tamtej stronie, no ale gdzie? Jedna jest chyba tu na brzegu, a druga? No jedna jest tam, a druga?
Tepa do nas. <laughs>
Leć po typa.
On jest przy otwartej bramie powieszony.
Wiem. Leci w typa. W ciebie.
Chyba we mnie. We mnie uderzyła, nie wiem po co.
Ten swing na sobie.
A nie.
Bailando. Ten, co napierdala kulki.
To są te, jak to się nazywa? Jak się mecz będzie wczytywał, to ci znajdę nazwę.
Bo wiesz, że ja to robię, kurwa, palcem i mordą?
Fajnie.
Wiesz, że ja twoją starą robię deal się?
Mam dwóch ojców.
Nie, to twojego ojca.
Jesteś gejem.
Ty jesteś gejem. <laughs>
<laughs> Przynajmniej jestem pedałem.
Podjeżdżam Mentejem, ej. Co to jest tam? Co?
Co to był za fake?
Idzie do mnie.
Jaki double back?
Skraca przez środek.
Ty znasz, bo to jest cipa?
Sprotuj, sprotuj! No to niezły prot.
Dobra, zrobiłem takiego prota jak ty na Blighta.
Na Jake'a.
No nie, no.
Na Jake'a.
Znaczy.
Ale masz kilka godzin więcej ode mnie, więc wymagam od ciebie trochę więcej skilla niż ode mnie, tak?
Oj.
No i chuj, nas chyba nie ma.
<laughs> Co?
Ja nie chcę nic mówić, ale kurwa, chromosomy!
Mnie to przez drzewo trafiło,
No chromosomy, no kurwa.
Te skillchecki są za szybkie ogólnie, co jest? Czemu te skillchecki tak lecą?
No jak za szybkie. Klaunofobia.
Znaczy nie chodzi o te, chodzi o te na leczenie, co było.
No, klaunofobia.
To teraz przyspiesza skillchecki?
Tak, przecież rework miał.
Podoba mi się ten endurance, którego dostałem.
No i świetnie.
On szuka tu typa jako zrobiłem.
Kobe.
Flip-flopa byś musiał mieć jeszcze. Ty wiesz, ani co teraz leci na bocie, nie?
Co ty mówisz?
Wiesz pewnie, co leci na bocie.
W sensie ja wiem co leci, ale nie pamiętam tytułu.
To wykonawca po prostu.
To jest... X, tak?
Co? Co? Co?
Nie, to jest Lil Uzi tego, Pixel Artem.
Co? Co?
No dobra.
Tak. X, kurwa ci tam.
<laughs> Eks ci mówię.
Może nie powiedziałeś, kurwa, Exa z Lil Uzi, ale dobra.
Czemu on się chował przed...
Ja wiem, że obaj byli czarni, ale...
Ty to widziałeś? Dwight się chował przed demon, on stał po jego stronie.
Tak. Ciutko. Jak to nie jest w pełni naładowany atak?
O, a kto tam biega na górze? Widziałeś jak biegł łódki?
Zajebiście.
Trudno by to było.
Mi się podoba, jak to sobie we wszystko wbiegają. To nieźle. No to ja muszę wbiec pierwszy.
No tak.
Dostać hita i wtedy ty od razu podbiegasz ściągać.
3, 2, 1 i ja.
Kręć kolejnego obok.
Ja przez duży idę.
My musimy iść razem.
Chociaż ty musisz przy duży, ja iść przy duży, ja naokoło idę.
Gdzie on stoi?
Mam kolejnego gena, kręcę sobie.
Halo.
Co?
Nie wiem.
Info.
A. Tu przede mną, prawo, przede mną, lewo.
A.
Przede mną, prawo, lewo.
Chodź, chodź, chodź pod niego. Ja stoję pod nim. Dostałem hita.
Siema, Bing Bong.
Nie zdążę cię.
Nie zrobię nic więcej. Za daleko byłeś jak zwykle.
Nie zdążę cię sprotować.
On nie umie podnieść.
Jakbyś latarnią.
Tak, a ja mam w chuj długiego tego. On ma downa.
No on ma downa, no. On nie wie naprawdę, nie no.
Pierdalamy.
Jaki syn.
Poradzicie sobie tam? Czy ten...
Ta.
Mogę kręcić?
Ta.
A.
Ale tunel jebany.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu. Na mnie. Idź, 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 idź.
Ja jeszcze nie wisiałem, więc mogę po ciebie pójść.
Siema, siemanko.
Powinieneś zdążyć.
O.
No na sprita.
Michał mnie ściąga z zegarem.
Chodź na duży kręcić, gena. Dawaj na duży, tak ty.
Ja?
Na samą górę dużego idź.
A tu totem mam, czekaj.
Where paleta?
Ty zaś idziesz do mnie na środek? Nie.
Ale double back.
Nie, on się goni, Michał.
Nie tu.
Where paleta? A tu nie ma żadnych paletek, a ta mapa jest kurwa naga.
Na środku masz paletę. Nie na środku, tylko jakby na ulicy, na
A, widzę to. No,
O, to
budynku.
widzę, widzę.
jest pan dzwonnik.
No.
No to, z Rotterdam.
Szybko poszło ci 5 informacji poszło. On se przebiega obok ciebie, a ty jeden gen do końca. To jest pan dzwonnik. <laughs>
<laughs>
On mnie dzwoni, <laughs> on mnie dzwoni, na szaku jestem.
<laughs> Pan dzwonnik.
O, paleta!
No.
Ten co kuca tam.
Poczekaj jeszcze, tak nie od razu, nie? Żeby to tak było na 10 sekund.
Tylko, że no...
Ale on kampi.
Tylko... No i co z tego?
No. Dobra, chodź ta teraz.
Idź, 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 idź.
Że skill czeka nie misnął.
Ja się doleczę, jak coś to będzie. Gdzie jest druga brama? A, dobra. Za szubienicą masz i za dużym.
Za shelterem?
Ale jak ja mam go ściągnąć?
Po prostu dostajesz hita i ściągasz po drugim hicie.
Tak teraz!
I ściągasz.
Ja go mogłem ściągnąć. Dobra, protuję.
Ja jestem na prota, jestem na dużym na prota.
Pierdalamy. Która brama jest otwarta?
Obie. Chodź na duży.
Gdzie ty idziesz? Paletę zrzuć. Dobra. Dostałem, powinniśmy dobiec.
Dobra. Jesteśmy out, jesteśmy out.
A ten zamach był tak mocno w ciebie. Czemu on naokoło poszedł?
Nie wiem, leczenie punkty.
Punkty, dokładnie.
No nie.
Stonks!
Mam skrzynkę. Chyba tak, no.
Kruger!
Pan z długimi rękami.
Zwykły terror. A dobra, no widzę, kto to jest.
Freddy Krueger!
Nie.
Może on cię widział?
No.
Freddy Krueger!
Gdzie wy jesteście? Na górze?
Mam latarę.
Freddy Krueger mnie goni.
Kręcę przed dużym.
Mogę na niego 8 ma.
Jak się wychodzi z budynku?
Świetnie ci poszło, że tu poszłeś.
I! Co? Użyłem I, ale nie zadziałało. To jest świetny perk.
Jak się stąd wychodzi, kurwa? O.
<laughs> Jaki odklejus. Ile masz, ile masz, ile masz?
No prota. 9-9, 9-9.
Nie dobiegnę.
Nie.
Nie!
By przepchało na drugą stronę w ogóle. Paleta! Hitbox!
Ile masz? Bo ja cię mogę wstać, wiesz o tym.
Tak, tak.
Zrzucisz? Zrzucisz?
<laughs> O kurwa.
O no, kolega. On nie sfejczył! On tuneli. Ale on daba zrespektuje, już to widzę.
Gdzie jesteś?
Jak on tutaj.
To się wyjebę za ciebie. Dobra, dobra. Idę się wyjebać za ciebie.
W ogóle, Gabryś, jak ty do nas A5 jechałeś? To mnie zastanawia. Od ciebie.
Ja nie jechałem a piątką.
Bo ty żeś przed chwilą pierdolił, że albo A4, A4, A1 albo A5, A4.
A czwórka, a jedynka. A jeden.
Miałem takie ej, co?
No nie! I!
Ale hita wyrwałeś, a wiesz, że ja bym zrobił tego Dead Harda?
<laughs> Wiem, ale ja chcę się wyjebać, żeby ogarnąć to na pay-per-view. Ale on ciebie chce.
Paletę masz na drzewie, tylko nie pojeb zaś drzewa z piękiem.
Chuj. On nie chce!
No bo masz 3 jak ja.
Trzymam.
Mocz chyba.
Ale loża szyderców jest...
O. O, no nie wiem, kto tam wbił.
Nie.
Co? Masz live'a, bo jestem tunelowany przez cały mecz ogólnie.
Po chuj ci firecrackery, ty.
Bo ktoś kurwa wziął do meczu, a jest Franklin.
XD. Się nudzi. W sensie nie wiem, czy teraz, czy zaraz, czy kurwa kiedy, ale...
Co, montowanie czegoś?
Nie, nie wiem.
Nie wiem, ci go powiem.
Zobaczysz, jak zobaczysz na ogólnym. Co tamten wysłał i co ja mu na to odesłałem.
Nie wiem, ja chyba na ogólnym dzisiaj o 5 kurwa oznaczę glinę i napiszę mu imagine spanie.
Ten Pinhead jest jakiś turbo głupi. No kurwa. Gena nie kopnął, poszedł. X kurwa D.
<laughs>